Cześć, z tej strony Robert Klimkiewicz z bloga robertklimkiewicz.wordpress.com. Znajduję się właśnie na Sljeme w Zagrzebiu w Chorwacji. Potężna góra, cholernie ciężka, długa droga. Nie mam pojęcia, jak jest wysoka, sprawdzę to sobie, jak wrócę. Widoki są niesamowite. Widoczność powietrza niezwykła. Jakieś 100 km można zobaczyć wszystko. Przejrzystość, niewidoczność. <laughs> Tak, pomysł okazał się bardzo spontaniczny. Udało się. Padam z nóg. Przede mną jakiś chorwacki obiad. Gdzieś tutaj na szczycie jeszcze, bo przede mną długa droga w dół. <laughs> Dostałem się do Chorwacji autostopem na kciuka. Jakoś tak z tabliczką mi nie szło. Warto było. Zdecydowanie było warto. Więcej przeczytacie relacji z podróży na moim blogu. Cześć, trzymajcie się.